Wiele kobiet myśli, że brak motywacji to ich wina i że skoro nie mogą się za coś zabrać, za coś, co wierzą, że jest dla nich ważne, to oznacza, że są jakieś leniwe albo mają może niewystarczająco zorganizowany dzień, ale motywacja to nie jest przełącznik, który się po prostu włącza. To, czy ją poczujesz, zależy od wielu rzeczy. Od stanu Twojego ciała, emocji, fazy cyklu, w którym jesteś, poziomu stresu, a nawet jakości Twoich granic. Jeśli ciągle stawiasz potrzeby innych nad swoimi, jeśli próbujesz wszystko ogarniać, motywacja może się po prostu wycofać, bo Twoje ciało mówi: ja już nie mam siły. Więc motywacja to nie problem z głową, to często sygnał z Twojego ciała i dopiero gdy go usłyszysz, możesz naprawdę ruszyć naprzód, ponieważ będziesz wiedziała, czego tak naprawdę potrzebujesz, żeby zmotywować się do działania, żeby zacząć działać. Dlatego jeśli chcesz dowiedzieć się, co tak naprawdę stoi za Twoim brakiem działania, co tak naprawdę stoi za Twoją prokrastynacją, zachęcam Ciebie do tego, żebyś ściągnęła mój darmowy zasób, prezent, który dla Ciebie przygotowałam. I jest to mapa Twojej prokrastynacji. I dzięki niej możesz rzeczywiście wyśledzić, o co tak naprawdę chodzi i dlaczego nie możesz ruszyć z miejsca, mimo że wiesz, że potrzebujesz, mimo że wiesz, że to coś jest dla Ciebie naprawdę ważne i chcesz zacząć działać.